Czy można kupić wymarzone auto z pracy na etacie osiem godzin dziennie? Oczywiście, że tak, ale nikt Wam o tym nie powie, ponieważ jest bardzo mało ludzi, którzy to osiągnęli. Jedną z takich osób jestem ja. Zapewne wiele teraz osób sobie pomyśli, że szczególnie w Polsce, tak, że się chwalę, że chcę Was na coś naciągnąć, no bo oczywiście jako my Polacy, my zawsze chcemy kogoś naciągać, tak? My nie, nie mamy nigdy dobrych intencji w pokazywaniu swojego sukcesu, tylko zawsze jest taki pierwiastek w nas, że myślimy, że ktoś chce nas naciągnąć, skoro pokazuje się w takim aucie, tak? Pokazuje, że osiągnął sukces. Tylko że problem jest taki, że nie znacie mojej historii i nie wiecie, co mnie doprowadziło do tego auta, co mnie zmotywowało do tego, żeby właśnie siedzieć w tym miejscu, w którym jestem teraz. Około rok temu popełniłem taki wywiad u Dużego w Maluchu, na którym opowiadam moją historię, ale w skrócie. Jeszcze kilka lat temu byłem hazardzistą. Miałem około dwieście tysięcy długu i nie miałem pracy. Od tamtego momentu poczyniłem wiele kroków, wiele godzin, wiele nadgodzin pracy, żeby dojść do momentu, w którym jestem teraz, czyli kupić swoje wymarzone auto, mieć świetną rodzinę i być po prostu szczęśliwym człowiekiem. Oznacza to też to, że nadal dużo pracuję, ale bardzo się w tym spełniam. Więc ta cała historia, którą Wam tutaj przedstawiłem, stała się naprawdę. I w ciągu tych kilku lat byłem w stanie podszkolić się jako programista, bo tak naprawdę już od dwunastu lat jestem programistą, ale ten sukces, który osiągnąłem od momentu zadłużenia do teraz, trwał może sześć siedem lat. I teraz to, co widzicie, to jest efekt po prostu ciężkiej pracy, determinacji i niezachwianej wiary w siebie, że można zmienić swoje życie, nawet będąc w najgorszej dupie. I taki jest mój przekaz do Was, więc mam nadzieję, że nie należycie do tych ludzi, którzy uważają, że chcę się teraz przechwalać i coś Wam sprzedawać, ponieważ chcę po prostu podzielić się z Wami moją historią, która już wiele osób zainspirowała do tego, żeby wyjść z ciężkiej sytuacji. Miałem nawet przykład jednej osoby, która po wywiadzie właśnie u Dużego w Maluchu napisała do mnie, zdzwoniłem się z nią, ona była już na skraju samobójstwa. I śmiem wątpić, że jeżeli ten filmik, ten mój sukces uratował przynajmniej jedno życie, a tak się stało, no to zrobiłem coś dobrego, tak? Przynajmniej dla tej osoby i z tego jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że odbierzecie ten mój przekaz w prawidłowy sposób. Tutaj chciałbym Wam troszeczkę powiedzieć o, o branży I T i o tym, co teraz się dzieje na rynku. Generalnie bardzo dużo możecie widzieć reklam w internecie, szczególnie jak zaczynacie się interesować tą branżą, o kursach, które w magiczny sposób dadzą Wam pracę, które po kilku miesiącach nauki stworzą z Was programistów, tylko że często też te kursy są ograniczone, nie wiadomo dlaczego, bądź mają limit miejsc, czyli Zostało tylko dziesięć miejsc, bo już więcej programistów nie będzie na świecie, tak? Jeżeli do niedzieli nie zapiszesz się na kurs, to ten kurs wzrośnie, jego cena wzrośnie trzykrotnie. Dlaczego tak się dzieje? O co tutaj chodzi? Nie lubię takiego podejścia, ponieważ to jest taka sprzedaż bardzo agresywna. Te osoby, które po prostu tworzą takie kursy i w taki sposób się reklamują, chcą w najprostszym języku tak na Was po prostu zarobić. Tutaj myślę, że nie ma innego celu niż po prostu szybki zarobek, tak? Bo te kursy są nagrane, tych osób nic nie kosztuje, żeby sprzedać jeszcze jeden kurs, czy zostawić cenę taką samą, jednak pod wpływem emocji jesteście w stanie zakupić taki kurs, ponieważ macie wrażenie, że to Wam ucieknie, że zaraz tego nie będzie, że zaraz będzie cena droższa, więc pod wpływem tych emocji zakupujecie taki kurs, który de facto może Wam w ogóle nie służyć, bądź w ogóle nie chcecie z niego później skorzystać, ponieważ to nie jest temat dla Was. Dlatego też wychodząc naprzeciw takim osobom, które nie wiedzą, czy da się wejść w tą branżę I T w miarę przyjemny sposób, czy w ogóle ta branża I T jest dla nich. Stworzyliśmy Akademię z gwarancją zatrudnienia, za którą na samym starcie nie musicie nic płacić. Macie trzydzieści dni na to, żeby ją przetestować i nie musicie nawet nic z nami podpisywać, nie robić żadnej wpłaty, więc tak naprawdę po trzydziestu dniach nic nie tracicie, zyskujecie tylko wiedzę i pogląd na to, czy to jest coś, co chcielibyście w życiu robić. I dopiero w tym momencie możemy sfinalizować naszą umowę. Dopiero wtedy, kiedy będziecie pewni, że tak, ja chcę w to wejść, lubię to, podoba mi się, kurs jest prowadzony w fajny sposób, jest fajna atmosfera, mentorzy mi pomagają i tak dalej, i tak dalej. I dopiero po przetestowaniu takiego produktu możecie do nas dołączyć. I taka jest właśnie idea naszej akademii, bardzo relacyjna, nikogo nie naciągamy, nie zwiększamy cen, nie tworzymy sztucznego limitu osób i nie odpalamy webinarów co miesiąc, co się powtarza, że co miesiąc jest dziesięć miejsc, cena wzrośnie i tak dalej, i tak dalej. U nas jest to wszystko robione moralnie, przynajmniej z mojego punktu widzenia, bo ja też e, czuję, że chciałbym ludziom pomagać. A jeszcze wracając do tego samochodu, to też żebyście nie mieli złudzeń, ja specjalnie nie zakładałem żadnej szkoły, nie miałem żadnych dochodów poza pracą jako programista, żeby właśnie udowodnić wszystkim, że pracując na etacie jako programista, oczywiście z wieloletnim doświadczeniem, ja już mam około dwunastu lat, można na takie auto zarobić. Ja dorobiłem się tego pracując w branży około dwanaście lat, w międzyczasie miałem epizod z hazardem, natomiast moje doświadczenia, moje wszystkie przeżycia, firmy, w których pracowałem, całe spektrum tego, czego doświadczyłem, a było to myślę około trzydziestu różnych firm, Pozwoliło mi na stworzenie też takiego programu, który gwarantuje Wam dojście do tego poziomu, w którym ja jestem w przeciągu trzech do pięciu lat. Oczywiście nie każdy jest w stanie to osiągnąć, ponieważ nie każdy ma wystarczającą ilość czasu i determinacji i motywacji, każdy łapie w innym tempie i tak dalej, ale jestem przekonany, że ktoś by poświęcił cały swój czas na to, żeby zostać programistą, to w ciągu trzech do pięciu lat jest w stanie dojść do takiego poziomu, żeby cieszyć się takim autem jak ja. Więc jeżeli Was zainteresowałem programowaniem, to zapraszam Was serdecznie w niedzielę o godzinie dwudziestej. Jeżeli moja historia też Was zainteresowała, to zapraszam serdecznie w niedzielę o godzinie dwudziestej na live, na którym opowiem troszeczkę więcej o naszej akademii, opowiem troszeczkę więcej o pracy jako programista, a także udowodnię Wam na żywych przykładach kursantów z naszej pierwszej edycji, że w dwanaście miesięcy, a czasami nawet i krócej, można zostać programistami i dostać pierwszą pracę. Serdecznie zapraszam.